Dzisiaj pokażę wam, jak znaleźć Camera Spidera w Skibidi Verse. Na początku musimy wziąć tego, no speaker helikopterka. Też możemy Titan Speakermana, jak się chce. Tylko ja zawsze biorę Speaker Helikopter. Ale Titan Speakerman też jest bardzo dobry, lecz jakby Speaker Helikopter jest szybszy. Moim zdaniem. Nie wiem, jak waszym, ale moim to Speaker Helikopter jest o wiele lepszy. Musimy się teraz wspinać. O nie. No, teraz robimy tak. I tu idziemy. I teraz idziemy tutaj. Musimy w sumie skakać, więc bardziej skakać. I jak już się skoczy, to trzeba wtedy jakby pójść, ale nie tutaj, więc trzeba to... Tutaj jest pierwsze, ale więc wtedy trzeba kamerkę bierzemy i idziemy tu i tutaj jest kamera Spider. Co się stało? Okej, to teraz bierzemy, pokażę wam, co kamera Spider robi. Znaczy on jest bardziej taki, nie strzela. Chodzi tak samo jak Speaker Spider. Tylko że tak troszkę szybciej. Skacze, no nawet trochę wysoko. Więc i bardzo was proszę, widzowie, o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. No to kończymy, widzowie.